W kinach nieco skromniejszy weekend, ale i tak są dwa tytuły, które koniecznie trzeba zobaczyć. To Sponsoring, czyli pierwszy zagraniczny film Małgorzaty Szumowskiej nakręcony we Francji o prostytuujących się studentkach, i Spadkobiercy, czyli obyczajowa opowieść z niewiernością, umieraniem, pojednaniem i George'em Clooneyem, zresztą znakomitym w rolach głównych. Twórczyni Sponsoringu jest być może jedynym polskim reżyserem, który w tym momencie może zrobić dużą zagraniczną karierę, a ten film tylko szansę Szumowskiej zwiększa. Młode dziewczyny. Film jest o studentkach, ale oczywiście nie tylko one, zarówno we Francji, jak i w Polsce w dużej ilości szukają tak zwanych sponsorów, którzy zmienią ich życie w łatwiejsze, a może nawet luksusowe. W naszym kraju podobno co piąta słuchaczka szkoły wyższej korzysta z takiej szczególnej pomocy. W sponsoringu bohaterki są trzy. Dwie studentki, francuska i Polka, grana przez Joannę Kulig oraz dziennikarka L, która pisze o nich i o całym zjawisku. W tej roli 48-letnia, ale wciąż piękna i bardzo kobieca Juliette Binoche. A wracając na chwilę do Kulig, to wnosi ona olbrzymią energię i szczerość do tego filmu, co było o tyle skomplikowane, że nie zna francuskiego i całą rolę odegrała, ucząc się tekstów fonetycznie na pamięć. Ale i tak jest świetna, a ja nie zdziwię się, jeśli ta postać zwróci uwagę reżyserów na całym świecie. Sponsoring to jednak nie tylko historia dziewczyn, które zdecydowały się zarabiać w taki, a nie inny sposób. Szumowska jak ognia zresztą unika oceniania ich, ale też opowieść o dorosłej kobiecie, która po rozmowach z nimi zaczyna nieco inaczej patrzeć na własne życie i relacje z mężem. Dla tych, którzy po 33 scenach z życia spodziewali się kolejnego filmu Szumowskiej bez żadnych emocjonalnych barier, Sponsoring może być pewnym rozczarowaniem, ale dla tych, którzy szukają w kinie dojrzałości i pewnej oszczędności, Sponsoring będzie premierą tego weekendu.
Ça doit vous rendre un peu seul quand même, non? De toute façon, on est tous tout seuls.
Choć tu zdania mogą być podzielone, bo równie wyważeni i dojrzali są Spadkobiercy, czyli w ostatnich miesiącach jeden z najbardziej lubianych filmów przez krytyków na całym świecie. Idealną parę twórców stworzyli tutaj Alexander Payne, reżyser i współscenarzysta, wcześniej autor takich tytułów jak Bezdroża i Schmidt oraz George Clooney, zazwyczaj pewny siebie i idealny podrywacz, a w tym przypadku nieśmiały, zagubiony mąż, który właśnie dowiaduje się o tym, że żona go zdradzała. Dowiaduje się zresztą w dosyć szczególnym momencie, bo żona jest po wypadku samochodowym w stanie śpiączki, z której niemal na pewno nie wyjdzie. Clooney musi zatem nieco inaczej spojrzeć na przeszłość, ale z drugiej strony nie chce odrzucić niewiernej i umierającej małżonki, myśląc o niej cały czas jak o miłości swojego życia. Postanawia zatem spotkać jej ex-kochanka, co być może uśmierzy jego ból, ale też da odpowiedź na kilka pytań.
Przy okazji musi też okiełznać swoje dwie nastoletnie córki, dla których matka na pewno nie była ideałem. Można powiedzieć, że Spadkobiercy to tylko kino obyczajowe, ale zrobione z mistrzowską precyzją i nie dziwią wobec tego 2 Złote Globy dla George'a Clooney'a i Aleksandra Payne'a oraz 4 nominacje do Oscara dla tego filmu.
Dad? <laughs> What's up, Dad? <laughs> What's happening?
You need to come home and see your mom.
Po dwóch bardzo dobrych propozycjach tym razem zajmę się pomyłką tego weekendu, czyli filmem Podróż na tajemniczą wyspę. Choć oczywiście opinie o nim mogą być podzielone w zależności od tego, czy film ogląda 11-latek, czy powiedzmy 41-latek. Absolutnie jednak pomimo marnych opinii Podróż nieźle sobie radzi i na całym świecie zarobiła już ponad 100 milionów dolarów należących do rodziców, których do kin zaciągnęli nieletni potomkowie. Ten obraz to ciąg dalszy, czyli sequel filmu z roku 2008, Podróż do wnętrza Ziemi. Tym razem młody Sean, raz jeszcze w tej roli Josh Hutcherson, odbiera sygnał SOS z wyspy, której nie ma na żadnej mapie i postanawia komuś, kto go wysłał, pomóc. Początkowo jej niechętny, w wyprawie weźmie ostatecznie też udział ojczym Seana, a gra go wciąż mocarny, choć prawie 40-letni Dwayne The Rock Johnson. Wyspa oczywiście okaże się tajemnicza, a sam film tyleż malowniczy i z dobrym 3D, co banalny, przewidywalny, mało oryginalny i nadmiernie dydaktyczny. Dlatego moja propozycja jest następująca. Jeśli rodzice wypchnęli cię z młodszym bratem na tajemniczą wyspę, to zostaw go na niej całego szczęśliwego, a ty pędź na sponsoring albo Spadkobierców.
I can't believe it. It's the lost city of Atlantis.
A na koniec film, z którym mam największy problem, ponieważ z jednej strony namawiam, żebyśmy chodzili do kin na propozycje z najróżniejszych części świata, nie tylko na te z Hollywood, ale jakoś do propozycji niemieckiej Ponad nami tylko niebo nie mogę się do końca przekonać. Główna bohaterka to Marta, szczęśliwa u boku zakochanego w niej Pola. Tyle, że Paul popełni samobójstwo, a Marta wkrótce dowie się, że tak naprawdę nie znała mężczyzny, z którym przez kilka lat mieszkała. Wkrótce na jego miejscu pojawi się nowy partner, Aleksander, który w pewien sposób poprzedniego przypomina, ale tym razem to Marta będzie nim manipulować i używać go, wchodząc niejako w rolę swojego poprzedniego martwego już kochanka. Pełno tu teatru i rytuałów, ale odpowiedź na pytania, co tak naprawdę o sobie wiemy i czym tak naprawdę jest śmierć bliskiej i czy naprawdę bliskiej osoby, są dosyć mętne. Ale jeśli ktoś bije swój prywatny rekord Guinnessa i chce oglądać wszystkie filmy, które weszły do polskich kin między 1 stycznia a 31 grudnia 2012 roku, to film Ponad nami tylko niebo może zobaczyć.